Tutaj mamy rzecz unikatową, mianowicie w perle. Kolor perłowy. Nie taki jak to BMW pana Romka. Jakby wałkiem z Castoramy pociągnął. Perełka, cudo. Co my tu mamy? Szyba pęknięta. Martwe pole. Bezkluczykowe. Sam parkuje. Tak zwane Black Edition. Na czarno wszystko, nie chrom. Kamerka, sztuka na pewno jedna. Wersja exclusive. Czyli teraz nie otworzę, bo jest zapalony, ale muszę powiedzieć, że są komplety dodatkowe. No naprawdę grubasie. Jest z pamięciami. Klapa guzior, Bose granie. Tak się otwiera. Też się nie otwiera, ja pierdzielę. Dzisiaj już druga, która się nie otwiera. No nieważne. Jest chód wyświetlacz. Wentylacja foteli. Na dzisiejszy, no tu jest wersja gruba, bo jest asystent pasa i są sporty grzane, ścięta kiera. Ok, ok, ok. Wszystko jest ok. Serwisu w środku znów całe stosy. Instrukcja obsługi nas nie interere. Mnie interesują głównie faktury. Co tu ostatni jest TIF? 24 rok styczeń, 131 tysięcy w Dreźnie ogarnięty. Wcześniejszy jest 131 tysięcy w Dreźnie, to jest to samo? Opel Automobil to jest, no tak, no tak, no tak, serwis plan 131, czyli to jest ostatnia wizyta w Oplu. Tutaj mamy coś wcześniej. No te kółka są, powiem wam, imponujące. Ekskluzyw ma OPC pakiet. Weź mi pan ten fotel troszkę niżej z pół metra chociaż. Wentylacja, masaże. Hir jest wszystko, panie Romku. I klapa nie hula, co? Klapę offen niestety. Dajcie jakiś tutaj language zmienimy. Sprache language. Polski, bardzo cię proszę. Dziękuję. Salam alejkum, bruder. Nakładki OPC. 4 kamery, tak jak myślałem. Fajna wersja, ciekawa.
Obskoczę ją z miernikiem, bo muszę widzu znaleźć bezwypadkową totalnie. Pierwsza miała ci unfall, tak zwany. Unfall miała chwycił jej czek. Druga wypasiona. Widzu odkrył, że miała dwie sztuki. No ten perła jest cudowny. Dwie sztuki uszkodzone w ASO robione. Dziś plecy dostała klapę nową w ASO. I coś tam miała podłogę delikatnie przymiętą, w ASO było robione, ale widzu mówi, że ASO nie ASO to było lakierowane. Nie. Ubytek kamyka. Ubytek lakieru, bo kamyk przypier papier. Osiemnastka, wszystko. Póki co oryginal kolega. Perłowy fajny. Czy to rozumiem jest na zimie? Tak jest zima. I to jaka zima? Oby to była bez wypadku, bo jest naprawdę wzór, tym bardziej w tym Black Edition. Black Edition czym jest w Audi? A BMW jak się to nazywa? Shadowline. Czy odwrotnie? Tu często w ekskluzywie są tylne fotele jeszcze grzane. No i tak właśnie się wydaje, że jest. Kratka jakaś taka była pewnie firmówka. Kratkę można z demontacji. No w sumie żadna robota, bo to jest w tych uchwytach. W tych uchwytach. No, łapiesz tam. Łapiesz. Wszystko tu już zmierzyłem z tej strony. Chwileczkę. Tu nie byłem. 150, 110. Czemu tu było 150? Bo na krzywym. 110, dobrze. Domek tymi glancu 90. Tu jest taka wersja, że aż się miło do niej wchodzi. Wkurza mnie, że ta klapa tylna się nie chce otworzyć. Ale to się dzieje. Fajne te kółka. Jest tu hasor elektrycznie chowany. Gdzie się go tutaj chowa, cwaniaczka? Czy na śrubę? Nie, na prąd jest. Gdzieś tu musi być wajcha do haka. Tu są fotele składane. Gdzieś tu wajcha musi być, tajna ukryta.
Czasami jest taki sznurek. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Roleta jest. Wody na pustyni, a wielbłądy dalej. A zamyka się? A jebaniutka, nie zamyka się. Może z pilota. Też nie. Może z guzika? Z guzika One Touch. To się niestety podobno dzieje w tych samochodach. Prąd czasami zanika. Opa. Jeb. Jeep. Siedzę sobie w tej Insignii, obserwuję jej wszystko, co jest ciekawe. Kamery 360, wentylacja foteli. Jak się daje grzanie, to wentylacja się oczywiście wyłącza. Taki upalny dzień jak dzisiaj. Sam sobie zazdroszczę, że mam wentylację pośladków. 39, no co ty powiesz? Światło oczywiście full LED automatyczne. Lustro podejrzewam, że składane z guzika, tak jest. O, tam byłem ja. Czy Państwo widzieli Romka w robocie? Uuu. Szyba pęknięta, szkoda, bo jest podgrzewana. Ale kółka na takiej oponce naprawdę robią fajną, fajną robotę. A tu jest to, nie ma szyby? Nie ma, dobra. Ktoś mi tu dzwoni. Head-up displayek, widać go będzie na szybie? O, są cyferki. Jego sobie można to guziczkami regulować. Gdzie te guziczki są? Góra, dół, on się przesuwa. O, właśnie teraz. Head-up fajna rzecz. Jeżeli będzie bezwypadkowa, co zaraz sobie widzu sprawdzi, oceni, to widzu jest zainteresowany, co mnie bardzo cieszy, bo już się mi w tym upale nie chce łazić. Błoze granie. Pokażcie mi tam pod maską, co tam jest. Eee, gorąco, kurwa. To co na manufakturze jest też tutaj.
Mysza wyjadła. Terkoce wzorowo. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.